Cieszymy się wszyscy z dobrodziejstwa carsharingu. Coraz więcej samochodów wynajmujemy na minuty i pewnie i na godziny i coraz więcej tych samochodów będziemy wynajmować w najbliższym czasie. Ale jak zawsze trzeba uważać na kruczki prawne i zapisy w umowach. Więc pamiętajmy o tym, że wynajmując samochód z carsharingu, w przypadku stłuczki czy jakiejś kolizji, a niestety takie sytuacje się zdarzają, również w samochodach carsharingowych, jeżeli byliśmy sprawcami tejże stłuczki, możemy za to po prostu słono zapłacić z uwagi na nasz własny udział w szkodzie, czy też dodatkową dopłatę, która wynosi na przykład od 1000 zł, a są również przypadki, gdzie do 10 tysięcy złotych możemy być obciążeni takimi kosztami. Zatem co robić? Przede wszystkim czytać regulaminy i wybierając samochód carsharingowy, patrzeć nie tylko na cenę przejechanego kilometra, ale również na to, co tam jest napisane i jakie konsekwencje niesie ze sobą stłuczka. Po drugie, w przypadku stłuczki pamiętajmy o tym, aby bezwzględnie uzyskać oświadczenie. Jeżeli to nie my byliśmy sprawcami takiej szkody, to powinniśmy zrobić wszystko, żeby mieć to udokumentowane i natychmiast poinformować firmę carsharingową o tym, że taka stłuczka miała miejsce. Natomiast jeżeli to już my doprowadziliśmy do takiego zdarzenia, to przede wszystkim bądźmy świadomi, z jakimi kosztami to do nas może się wiązać. I może się okazać, że ten przejechany kilometr będzie kosztował wielokrotnie więcej ostatecznie niż to, co wynika z tego podstawowego cennika. Ale oprócz tej świadomości również możemy się zabezpieczać przed takimi zdarzeniami, ponieważ część firm oferuje dodatkowe pakiety ubezpieczeniowe, które wyłączają naszą odpowiedzialność w takim przypadku.